Witam Cię serdecznie i od razu bardzo, bardzo gratuluję Ci, że zajrzałeś na tą stronę. Skąd u mnie taka euforia? Zaraz Ci o tym powiem. Ja nazywam się Wojtek Pleban i jakem pleban powiadam Ci, dziś jest pierwszy dzień reszty Twojego życia. Lepszej reszty Twojego życia. Dlaczego? Choćby dlatego, że mam dla Ciebie super specjalny prezent. A tak naprawdę mam dla Ciebie kilka prezentów, ale żebyś nie oszalał ze szczęścia, po kolei. Znasz pewnie takie powiedzenie, że przysłowia są mądrością narodów. Moim ulubionym jest pieniądze leżą na ulicy. I wyobraź sobie, to prawda. One wszędzie tutaj leżą. Wszędzie dookoła mnie, dookoła Ciebie. Wszędzie leżą pieniądze. Ja wiem, że rozglądasz się w tej chwili i być może ktoś zgubił pięć złotych, ale to nie o takich pieniądzach mówię. Otóż wyobraź sobie, że jest pewien genialny i zarazem bardzo prosty sposób, jak pozbierać te pieniądze z ulicy. Zdradzę Ci go i dzięki temu pomogę spełnić Tobie Twoje marzenia. Może nie takie o własnym jachcie i własnej wyspie na Pacyfiku, ale zawsze. Więc zostaw mi tutaj obok swoje imię i swój adres mailowy, a ja już za chwilę prześlę Ci pierwszy z przygotowanych specjalnie dla Ciebie prezentów. Do zobaczenia wkrótce.